Yo, ho, ho, kochani, witajcie w dzisiejszym odcinku. Zostaję świętym Mikołajem, zakładam świąteczną czapeczkę. Skoro zbliżają się Mikołajki, to czas przygotować świąteczny prezent. Jesteście gotowi, aby zobaczyć najpiękniejszą świąteczną paczuszkę? W tym roku obdaruję tym przepięknym prezentem Izę z Mega Dyskontu. Tak więc jeżeli chcecie zobaczyć, jakie Iza dostanie w tym roku przepiękne prezenty ode mnie, to koniecznie wpadnijcie na kanał megadyskont kropka p l. A teraz chodźcie, pokażę Wam, co wpakuję do tego pudełka. No dobra, tak wygląda wnętrze mojego prezenciku, mojego kartoniku. E, przygotowałam coś fajnego, słuchajcie, super bohaterskiego. Mamy Jokera oraz Batmana. E, jest również laleczka LOL Surprise. Mamy tutaj serię Hair Gold.
Najważniejsze jest
To, aby wszystko ściśle poukładać. Chcę, żeby tutaj się zmieściło mnóstwo rzeczy. Nie może zabraknąć kuli, kuli LOL Surprise, więc one również tutaj lądują.
Czy?
Mamy chłopaka i zwierzaka.
Co?
Coś, co jest hitem, czyli interaktywna torebeczka. Iza akurat dostanie taką w panterkę. Do tego coś jeszcze z serii Barbie. Jest tutaj Color Reveal i mam tutaj jeszcze taki fajny zestaw, gdzie mamy takiego słodziaczka, a w środku ma mnóstwo niespodzianek. Czym byłaby świąteczna, niespodziankowa paczka bez właśnie niespodziankowych saszetek? Ja tutaj akurat mam super zinksy, więc lądują one również tutaj w pudełeczku. O, jeszcze jedna kula się znalazła. Jest to LOL Surprise Pets. Postaram się ją również tutaj gdzieś włożyć. Gniotki również lądują w środku. I chyba najważniejsza mikołajkowa rzecz, czyli słodycze. Mam tutaj przepyszne cukiereczki, czekoladki i inne super słodkości. Jest najważniejszy pan w tym odcinku, czyli święty Mikołaj czekoladowy i do tego jeszcze takie małe Mikołajki.
O wow.
Wyszło tego dosyć sporo. A czy ja zamknę teraz tę paczkę? Dobra, próbujemy. Najpierw te boki. Ale słuchajcie, Iza będzie zachwycona tym prezentem.
Udało się.
Jest zapakowane. Tak więc, droga Izo, z okazji Mikołajek życzę Ci wszystkiego najlepszego. A teraz czas na odrobinę magii. O, słuchajcie, pudło aż mi się otwiera. Tadam, tadam, tadam. I ta paczuszka pojawi się zaraz u Izy. Bum! Tadam! Mówiłam? Zniknęła. Tak więc jeżeli chcecie zobaczyć reakcję Izy na to, jak otwiera ten prezencik, to koniecznie wpadajcie na megadyskont. Ciekawe, czy ja też dostanę coś od Izy. Jakiś fajny prezent. Przepraszam, kochani, już jestem, już jestem, ale nie uwierzycie, co się właśnie wydarzyło. Była u mnie prawdziwa świąteczna poczta. Chyba byłam w tym roku bardzo grzeczna. O, zobaczcie, co ja dostałam. Prawdziwy prezent mikołajkowy. Ta paczka jest taka piękna, że aż żal mi jest jej otwierać. A jest wypchana aż po same brzegi, widzicie? Tutaj nawet coś wystaje. Jestem ciekawa, od kogo jest ten prezent. Tutaj piękny papier, jest wstążeczka, to co? Chyba sobie razem tu teraz otworzymy. Pociągam za sznureczek. O rany, ile tutaj jest prezentów! I chyba na samej górze jest najważniejsza rzecz. Coś, co każdy uwielbia. Słodycze!
To nie koniec! O rany! To pudło jest całe wypełnione aż po brzegi i chyba dostałam jakiś list. Zobaczmy zatem, któż to do mnie napisał. Piękna świąteczna karteczka. Jest i dedykacja cudownych Mikołajek od Izy z Megadyskontu. Wow! Jestem ciekawa, czy Iza również zareaguje tak jak ja na prezent, który dostanie ode mnie. Teraz musicie na to zobaczyć.
Nie.
Tadam! Całe wypełnione. To co, zaglądamy do środka. Na początku, jak widzieliście, były to przepiękne słodycze i mamy jeszcze tutaj świąteczny kubek, na którym jest bałwan na reniferze.
K. Dobra.
Moje ręce lądują teraz w środku. Tadam! Chwyciły jakieś dwie kule. Oczywiście jak kula, to musi być LOL Surprise. E, Lights Pets. Pamiętacie tę serię słodkich zwierzaków?
R.
Lądują ręce z powrotem i cóż my tutaj mamy? Lizaka? Przepysznego? Nie, to jest Pikmi Pops!
Mm.
Co tutaj jeszcze może być? Hach, Iza chyba dobrze wie, że ja uwielbiam Super Zinksy i Super Thingsy i dostałam również saszetki niespodzianki.
O.
Rany, tego jest naprawdę tutaj cała masa. Mamy Candy Looks, czyli laleczki z przepięknymi, długimi włosami. E, dalej mam jeszcze Polly Pocket, jakaś mini fajna niespodzianka. Lala, wow, jest jeszcze więcej słodyczy. A, słuchajcie, coś co ja uwielbiam, czyli kolejne Mikołajki i chyba jakieś bombki. Może uda się je powiesić na choinkę.
K.
Normalnie nie wiem, za co chwytać. Kolejne jakieś przepiękne laleczki. Słuchajcie, widzę, że tutaj niektóre prezenty się powtarzają, bo ja też niektóre z tych rzeczy zapakowałam Izie. Mamy LOL Surprise Hair Goals. Moja ukochana seria, czyli laleczki LOL Surprise, które mają prawdziwe włosy.
Y.
Znalazłam jeszcze jedną jakąś saszetkę. O, to jest ciekawe. Słuchajcie, ja dostałam Monster Jama! Prawdziwy, super fajny samochód. Niby zabawka dla chłopaków, ale słuchajcie, ja takie samochody uwielbiam. Chyba w tym roku będę super modna, bo Iza mi również sprezentowała super fajną torebeczkę i dobrze wiedziała, dobrze mnie słuchała i wiedziała, że mi się najbardziej podoba ta torebeczka yy, niebieska. Wiecie, że ona naprawdę mruga oczami. Widzicie to? I ona naprawdę do nas mówi. Gdy idziecie z nią na zakupy, gdy tam macie coś schowane, to ona będzie na Was reagować. Pudełko jest prawie puste i teraz przygotujcie się. Tam, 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 taram, tam, taram. Kto zna tę melodię? Kto jest takim wielkim fanem Star Warsów jak ja? Kto uwielbia filmy, książki, komiksy, bajki i wszystko, co z nimi związane? Bo Iza sprezentowała mi grę Star Wars i to jest kultowa gra, czyli Dobble. To jest, słuchajcie, jakieś szaleństwo. Ja naprawdę byłam taka grzeczna w tym roku, słuchajcie, wszędzie sięgam, bo mam mnóstwo tych zabawek. To co? To chyba czas teraz na jakiś mały unboxing. Ja już tutaj coś otwieram. Nie wiem, czy wy to słyszycie, ale biorę się za czekoladę. Hmm, od czego by tutaj zacząć? Mamy Mikołajka, ale ja bym chciała chyba zjeść te bombeczki. To co? Czas na pierwszy test słodyczy mikołajkowych. Mmm. Mmm. Przepyszne. Nie ma to jak objadanie się czekoladą, prawda? W środku jest pusta ta kuleczka, ale słuchajcie, jest przepyszna czekolada, aż się od razu rozpuszcza w buzi. Było naprawdę dobre. Mam teraz super energię, żeby Wam pokazać moje prezenty z bliska. To co? Zaczniemy sobie chyba od Super Zinx.
Su.
Może uda mi się trafić na jakąś ekskluzywną, złotą albo srebrną figurkę. Ależ to by było szczęście. Co to jest? O rany, słuchajcie, to są jakieś saszetki, gdzie mamy podwójne figurki. Ja czegoś takiego nie widziałam. O wow, ale mega! Czyli trafiłam na super bohatera i super złoczyńcę.
Jakoś chyba
Ominęła mnie ta nowość. Tutaj kogo mamy? Kolejną parę. Bohater i super złoczyńca. I znowu taki zielono-fioletowy. Kolejna saszetka.
kowe.
<laughs> Znowu dwie figurki. Ale czad! Mega! I mamy tutaj znowu super bohatera i super złoczyńcę. Zobaczmy jeszcze ostatnią saszetkę. Niestety nie ma nic złotego ani srebrnego, ale mamy za to super Zinxa, bohatera koszulę i złoczyńcę. To co? Chcecie zobaczyć jeszcze tą laleczkę e, Candy Lux? Dajcie znać, kto z Was ją pamięta, jak ja otwierałam całe pudła z Tadam!
Nimi.
Zobaczcie, jakie mięciutkie, jakie milutkie, super fajne. No ale tam w środku gdzieś jest laleczka. Chodź tutaj do nas, piękna. <gasps> Buty arbuzikowe! To jest arbuzikowa piękna dziewczyna! Tadam! Tak się prezentuje pośród swoich pięknych, długich włosów. Coraz bliżej święta, coraz bliżej święta.
Su.
Słuchajcie, ja się mega, mega cieszę. Czas teraz na Pikmi Popsa. O rany! Właśnie poczułam ten przepiękny zapach. Pachnie po prostu przepysznie i sobie przypomniałam przecież, że, że Pikmi Popsy one tak pachniały. U, saszetki aż mi wylatują. Jest ich tutaj naprawdę dosyć sporo. Możemy jeszcze złożyć naszego pięknego lizaka. To co? Zaczynamy od saszetek. Ja ich tutaj mam aż pięć. Pierwsza niespodzianka.
Pięć.
Mamy tutaj... O, jaką piękną zawieszkę! Od razu trafiłam na takiego słodziaczka. Tutaj chyba mamy jakąś resztę niespodzianek.
A.
Mamy tajemniczą kopertę, tajemniczy list i zestaw fajnych naklejek. Coś mięciutkiego. Uuu, jaka fajna smycz! Zostały mi teraz tutaj takie dwie mięciutkie saszetki. Zobaczmy, co się w nich kryje. Pachną obłędnie, nie wiem, czekolada, jakiś taki deser. Uuu, i mamy go. Tadam! Tak się prezentuje słodziaczek. Jest to chyba jakaś papuga. Tutaj będzie drugi Pikmi Pops. Czy ja znowu dostałam zestaw double, czyli podwójny?
Tadam! Zgadza się. Tadam! Zobaczcie! O, to jest chyba piesek albo jakiś taki różowo-żółty misiu. Jest! Udało się! Dotarłam do środka. Otwieramy zatem magiczną kulę, kulę. Złota kulo, powiedz nam, kto jest w środku. A, ja już widzę, zobaczcie. Tadam! Jaki piękny, neonowy zwierzak. Oczywiście saszetek z niespodziankami było jeszcze więcej, ale może odkryjmy tę tajemnicę. I zobaczcie, musimy teraz ściągnąć tę maskę z twarzy. Albo najpierw w ogóle... O, musimy te futerko ściągnąć. O rany, pokazały nam się uszy. Tutaj ściągamy jeszcze to futerko. O, jaki piękny, kolorowy ogonek! O wow, co za piękna figurka mi się trafiła. Ściągam jeszcze dalsze futro. No i teraz do odkrycia nam zostaje tylko twarz. Tadam! Któż to jest? Kot, pies? To jest chyba jakiś szopracz. Znalazłam również przepiękną buteleczkę. E, mamy jeszcze... Uuu, jakie fajne słuchawki! Ale mega wyglądają. Do słuchania oczywiście muzyki. Albo to są nauszniki na zimę. U, nie wiem tego. Jest szczotka, przyda się, bo nasz zwierzak ma długie włosy. Kolejna spinka w kształcie pizzy. Jest i to światełko ultrafiolet, dzięki któremu będziemy mogli tajemnicze znaki zobaczyć na naszym zwierzaku. I na koniec jeszcze przepiękny strój. Było mnóstwo niespodzianek, było mnóstwo zabawy, ale to nie koniec. Sięgam jeszcze po Monster Jam. Wow, ciekawe, czy będzie mega szybki. Szkoda, że nie jest na pilota. O takim zawsze marzyłam. O, zobaczcie. O, ale czadowy. Ale mu się kółka ruszają. Ten samochód jest na pewno mega szybki i to jest w ogóle wściekły jakiś pies z takimi groźnymi zębami. I jeszcze raz muszę Wam powiedzieć, że Star Warsy to jest moja wielka, wielka miłość. Ja praktycznie tego nie pokazuję tutaj u mnie na kanale, ale mam mnóstwo książek, komiksów, yy, różnych albumów, oglądam wszystkie filmy, bajki, po prostu kocham to. No i jak widzicie, yy, to pudełko to jest gra Dobble i mamy tutaj ciemną stronę mocy. Uuu, zabrzmiało groźnie, bo mamy Dartha Vadera i widzę jeszcze tutaj Kylo Rena. Torebeczka, jeżeli chcecie ją zobaczyć, to koniecznie zerknijcie sobie kilka y, filmów wstecz. Tam zrobiłam fajnego vloga, gdzie z tą torebką wybieram się na zakupy. Wyciągnęłam tam niespodziankę i mi się przypomniało, że to jest prawdziwa szczotka do włosów. Czyli zestaw dla prawdziwej pięknisi, możecie sobie porządnie wyczesać włosy, mi na pewno się to przyda. To co, otwieramy to zatem. Już widzę, że tam wystają znowu jakieś włosy. <gasps> A, słuchajcie, otworzyło mi się to! Zobaczcie, co ja teraz stąd wyciągnę.
Włosy, włosy fioletowe i to jest taka fajna figurka. Tutaj mamy jakiegoś takiego słodziaczka i przyczepioną gumkę do włosów. Naprawdę możemy to założyć na włosy, zrobić sobie kiteczkę i będziemy mieli wtedy takie różowo-fioletowe pasemka. Uwaga, uwaga, trafiłam na różowy spray do włosów, na gigantyczną puszkę. To co, otwieram teraz drzwiczki, wyciągam ulotkę i mamy naszą piękność. To jest nasza przepiękna laleczka. Oczywiście w środku jest jeszcze więcej niespodzianek, ale ja chcę zobaczyć najpierw lalkę. O, jaka piękna, zobaczcie tylko. Tadam! Różowa, niczym takie candy, cukiereczki. Zobaczcie, jak pięknie się prezentuje moja e, super prezentowa LOL Surprise. To już chyba koniec, kochani. Praktycznie otworzyłam wszystkie niespodzianki i było tego naprawdę, naprawdę dużo. Muszę Wam tylko coś jeszcze pokazać. Taki backstage tego całego nagrywania.
Teraz zobaczcie, jak wygląda blat. SylwiTestuje, o właśnie w ten sposób, gdy otwiera ona mnóstwo niespodzianek, no i gdy nagrywa dla Was filmiki.
Święty Mikołaju, obiecuję, że to wszystko pięknie posprzątam i że będę grzeczna i że zasługuję na to, aby znaleźć jeszcze super fajne prezenty pod choinką. Zatem już kończę ten szalony, fantastyczny odcinek.
Ko.
Jak widzicie, wraz z Izą z Megadyskontu wymieniłyśmy się mikołajkowymi prezentami. Mam nadzieję, kochani, że Wy również jutro rano, bo to właśnie jutro są Mikołajki, znajdziecie mnóstwo fantastycznych prezentów. To, o czym sobie wymarzyliście. No i oczywiście, że będą tam jakieś fajne słodycze.
Cze.
Pamiętajcie, że na kanale trwa daily. Pamiętajcie, że razem ze mną odliczacie do świąt i codziennie pojawiają się odcinki zwariowane i szalone. Dzięki wielkie, że byliście razem ze mną. Ja wysyłam Wam buziaczki mikołajkowe. Żegnam się już z Wami. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa! Co? Obiecałam, że to posprzątam. No i zostałam teraz z tym bałaganem. O, czy ktoś mi pomoże?